Everybody go, ooh, ooh, here we go now. Hey, yeah. Everybody go. Us girls gonna have fun tonight. Ooh, get ready in the club tonight. If you wanna get naughty, then that's alright. Ooh, get ready in the club tonight. Us girls gonna have fun tonight. Ooh, get ready in the club tonight. Shake the body to the left, shake the girl right. Ooh, in the club tonight.
Dziewczyny i miłość.
Słuchajcie, dziewczyny. Ten semestr nie jest wcale taki zły. Tata i Anna wyjechali w podróż poślubną,
Po szczęśliwym zakończeniu.
powierzając mi opiekę nad mamą Anny i utrzymywanie mieszkania w nienagannej czystości. Ale większą część tygodnia spędziłam z moim uroczym chłopakiem Danem.
No dobra, Eli, czekamy na ploteczki.
Jakie?
Jesteś z Danem już tydzień. 3 powody, dla których z nim chodzisz.
Trzy wspaniałe cechy Dana. Pierwsza. Jest uroczy i jest moim chłopakiem. Druga. Jest romantyczny. Zabiera mnie na spacery. Jemy o zachodzie słońca. No i trzecia. Świetnie całuje. Jest, no wiecie, bajeczny. Uff, dobra, mam mętlik w głowie.
Tam mętlik smętlik, to druga faza chodzenia.
Eli Allard,
Jest. No wiesz, jeszcze tydzień temu marzyłam o Danie, a teraz no, dostrzegam jego wady.
Już ci mówiłam, druga faza to faza drobiazgowości.
Christine Clark,
To znaczy?
Magda Barton,
Jestem! Kiedy dziewczyna zdaje sobie sprawę, że chłopak ją irytuje, zaczyna go urabiać.
Jane Cooper,
To jak z daniem, które trzeba trochę dosolić. <laughs>
Nadine Foster, Nadine Foster.
Tak robią wszyscy.
Dan wcale mnie nie irytuje. Chodzi o coś innego.
Musisz go urabiać, chcesz czy nie.
Halo, Nadine Foster.
Jestem!
O, przepraszam, że przerywam wam bezmyślne pogaduszki.
Bezmyślne. I to mówi nam kobieta, która nigdy nie rozstaje się z dresem.
Eli, nie słuchaj jej rad. Musisz to przemyśleć.
Victoria Gall,
Jeśli czujesz się dziwnie, to nie wiem, to jak z Liamem. Może to nie ten.
Tom Ponsby.
Dan jest uroczy.
A Liam jest cieniasem.
Dobra, to nie Dan.
Dym dokoła dym, a ja stoję w nim i śpiewam, śpiewam resztkami tchu.
To ta rodzina.
Pokażę wam, że parę mam i bez końca tak mógłbym.
Oni są z kompletnie innej bajki.
Rodzice zazwyczaj są z innej bajki.
Tak, chodzisz z Danem, a nie z jego rodziną.
<laughs> Wtedy Dan to zrobił.
Ale z niego cicha woda.
Nie, nie to, o czym myślisz.
Na niebie nadal są miliony nieodkrytych gwiazd.
Zupełnie jak w Idolu.
Wiesz, chciałbym odkryć jedną.
<laughs> Kto by nie chciał?
A jak mi się uda, będzie nosić twoje imię.
Serio?
Gwiazda Eli. A reszta otrzyma imiona naszych dzieci.
Czy to przesadzam ja? Czy to jest trochę za dużo?
No, tempo ma zabójcze.
Jest uroczy, ale rozumiesz.
Masz rację, zachowuje się jak 30-latek.
Posłuchaj, to przecież tylko takie gadanie. Czasem mówisz coś, ale tak nie myślisz. Ja na przykład mówię Gregowi, że futbol jest ciekawy. Lubisz Dana, więc się nie przejmuj. I przestań sobie zawracać głowę jego śpiewającą rodziną.
Ej, kończę.
Eli Beli, król Makareny powrócił.
I królowa.
A, moja cudowna królowa.
Hej, świetnie wyglądasz. Moja mama już poszła?
Jesteś taka wypoczęta i opalona.
Wspaniale się bawiłam.
Tato, wydaje mi się, czy opalałeś się w masce do nurkowania?
Chodź.
Hej, Eli, mamy prezent. Zamknij oczy, zamknij oczy.
Dlaczego celnicy zaniedbują swoje obowiązki? Nie powinni pozwalać na wwożenie do kraju takich prezentów. Mogą się rozmnożyć.
Anna wybrała.
Ręcznie tkana, podoba ci się?
Pewnie, jest piękna.
Opowiedzcie mi o podróży poślubnej, o hotelu, opalaniu, wszystko.
Pokazać ci zdjęcia?
Aha.
Tęskniłem, wiesz? Bardzo się za tobą stęskniłem.
Ja też tęskniłam, mój tatuśku.
O, spotykałaś się z Danem?
No wiesz, czasem.
I jak?
Nieźle. Spędziłam sporą część tygodnia z moim chłopakiem. Dlaczego było tylko nieźle? Może kiedy się ma chłopaka, zawsze jest tylko nieźle. Trudno spodziewać się bezustannych fajerwerków. <laughs> Zresztą pewnie jestem uczuciowo upośledzona i nigdy nie znajdę prawdziwej miłości. Ale najbardziej boję się tego, że ja i Dan nie pasujemy do siebie.
Jeśli nie wiesz, czy Dan jest tym jedynym, to musisz sobie zadać kilka pytań. A. Nosisz jego zdjęcie w portfelu? Oczywiście. A ja noszę.
Widzę, że łączy was wielkie uczucie.
Chodzi o to, że mam te jego zdjęcia, a to oznacza, że go kocham.
No jasne, wszyscy je nosili. Julia zdjęcie Romea, Kleopatra Cezara i Marka Antoniusza. Zastanów się.
A pamiętnik się liczy?
Chodzi o publiczne demonstrowanie uczuć.
Nie. <laughs>
Znowu muszę przerwać waszą zajmującą dyskusję i prosić o udział w zajęciach. Wymagam zbyt wiele?
Jeśli nie wyobrażasz sobie wspólnej przyszłości z nim, to...
Jak ma na nazwisko? Gdybym ja wyszła za Grega, byłabym Magdą Malinka. Zupełnie jak rosyjski szpieg. No a ty, Eli?
Uff, totalna żenada. Dan nazywa się Kelly.
Eli Kelly?
Eli Kelly. Eli Kelly.
Uuu, Eli, dobrze, tak? Niesamowita ekspresja.
Kolejne pytanie.
To przecież stek bzdur.
Poznaj słabe strony swojego faceta i zmień go w ideał. Wiecie, ile pracy mnie kosztowało, żeby Greg osiągnął obecny poziom?
A od kiedy to Greg jest na poziomie?
Ha, ha. Eli, chcesz? Pokażę ci, jak to zrobiłam.
To twój chłopak czy świnka morska? Wy ciągle o jednym. Chłopak, chłopak, chłopak. Świat się na tym nie kończy. Znajdę sobie jakieś hobby. Nie będę w kółko gadać o chłopakach.
Świetnie, teraz się zastanów, jaki miałby być ten twój Dan.